Wydział Rolnictwa i Biologii Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie może pochwalić się pierwszymi magistrami rolnictwa, którzy zdobyli wiedzę dzięki nauce na odległość. Kształcenie zdalne z wykorzystaniem metody Blended Learning wystartowało na wydziale w roku akademickim dwa tysiące dziewiątym dwa tysiące dziesiątym. O tym, jak wygląda kształcenie na odległość, a także o przyszłości tej formy edukacji, mówiono podczas konferencji dydaktycznej, która dwudziestego marca odbyła się w S G G W.
Metoda związana z internetem, z e-learningiem jest niewątpliwie tą, która w przyszłości będzie coraz szerzej stosowana. Metoda jest kosztowna i trudna i na pewno na początek potrzebne są dodatkowe środki. My, żeby zrealizować program związany z e-learningiem, musieliśmy korzystać z pomocy finansowej, z projektu unijnego Kapitał Ludzki i dzięki temu można było opracować pięćdziesiąt trzy przedmioty, wykształcić jedynie pięćdziesiąt kilka osób. A zatem na razie metoda, zwłaszcza na początku, kiedy jest wprowadzana, wymaga wielu środków i wielu dobrze przygotowanych zespołów.
Rozwój e-learningu jest istotny przede wszystkim dlatego, że możemy umieścić na platformach e-learningowych, mam tutaj na myśli platformę Moodle i platformę Adobe Connect, materiały wykładowe, najczęściej w postaci multimedialnej, a więc w postaci filmów, w postaci prezentacji, bądź też opracowane programem Articulate. I te materiały multimedialne są dostępne bez ograniczeń czasowych dla studenta.
Dzisiejsza konferencja jest wynikiem zakończonego projektu badawczego i właśnie dzisiaj będzie podsumowanie, co należy jeszcze poprawić, żeby ten proces dydaktyczny e-learningowy się odbywał lepiej.
E-learning jest szczególnie dedykowany studentom niestacjonarnym, czyli tym, którzy pojawiają się na uczelni tylko w weekendy, najczęściej co dwa tygodnie. Nasze doświadczenia pilotażu, który wykonaliśmy w ramach programu operacyjnego, wskazują, że bardzo sobie właśnie to cenią. Chyba najbardziej właśnie ten element, że dostęp jest stały i że niezależnie od pory dnia czy nocy są w stanie zapoznawać się z tym materiałem.